Nie, generalnie dziękuję Bożena na samym początku, że mi pożyczyłaś swoje okulary Prady, bo nie wziąłem swo- bo nie wziąłem, bo nie wziąłem, bo nie wziąłem swoich, a w innych by mi było widać oczy, także na początku wielkie podziękowania dla Bożeny.
Proszę bardzo, przyjemność po mojej stronie.
A teraz będzie podziękowanie za zaproszenie. Dzięki, że nas zaprosiłaś.
O, dziękuję, że przyjęliście zaproszenie.
Już możesz zaczynać, już, mo- już możesz zaczynać.
Dziękuję.
Dobra, w ogóle ja przejmuję ten kanał, widzowie. Siema, z tej strony Motokot, hashtag jeden, A K Żuko, A K Płotek, A K człowiek wielu nazw,
Imion?
Pseudonimów,
A K
Nas?
pseudonimów.
pseudonimów. Tu jest Kapucha, a tu jest Bożena, może ją znacie.
Pseudonimów.
Hejka, hejka widzowie.
Jesteśmy tu wszyscy razem. Wszyscy jesteśmy tak samo niscy.
Dobra, stop. Nas, pro, pro, prowadź, bo zaraz będą mi znowu hejterzy, wiesz, będę musiał ich brać na plecy i y, ciągnąć ten ciężar, że wiesz, że się, wy, że się wygłupiam.
No już jest, nie, jest dobrze. No to ty go będziesz przynajmniej ciągnął, a nie ja.
Dobra, zaczynaj.
Ale już zaczęli, zaczęliśmy już chyba.
Bo nie powiedziałeś siema mordeczki.
Siema.
Okej.
No to powiedz tylko hejka mordeczki i
Okej.
Tak, i wkleisz to przed.
przejdziemy dalej.
Znaczy nie musi być przed.
No dobra, może być na końcu. <laughs>
Hejka mordeczki, no.
Dobra, <laughs> hejka mordeczki.
Raz.
Nie no, e, mordeczki musi być.
Na
Ja
Hi guys, hi
spokojnie.
tak nie, te, ja aż tak mówię.
guys.
Hejka mordeczki, jak widzicie, dzisiaj są ze mną motokoty i uwaga, nauczę ich jeździć na jednym kole.
Będzie to mega ciekawe doświadczenie. Generalnie ja pierdzielę, głupie.
Nikt, nikt, nikt nie uczył, generalnie nikt nie uczył jeździć na jednym kole.
<laughs> Ale nigdy, nigdy nie jeździłem na jednym kole. Dawaj Bożena, będzie spoko, będzie ekstra, będzie super.
To jest super!
O nie, dobra, ale mam nadzieję, że szybko się nauczę i będę mógł pokazać widzom, jak to się
Nie no, jest dobrze.
Jak się jeździ?
robi. Mam nadzieję, że, szyb, że szybko pójdzie.
Tak, tak, progres na pewno.
Mam nadzieję, że będziemy pierwszymi, którzy naprawdę zaczną ogarniać na tym odcinku. Nie?
Też.
Tak, no mam nadzieję, mam nadzieję, że nam wyjdzie.
Nie?
Też mam taką nadzieję, widzowie. Dajcie znać w komentarzach, czy myślicie, że się dzisiaj nauczą jakiegoś coastera zrobią.
Bożena, mogę ci do czegoś się przyznać?
No.
Nie oglądałem filmów swoich z nauki jazdy na kole.
To dobrze.
Bożena ci wytłumaczy przez to.
W sensie, w sensie, w sensie trochę widziałem, co nie, ale nie oglądałem tak, wiesz, od A do Z.
To dobrze. To nawet lepiej.
Będziesz musiała mi objaśnić co i jak.
No właśnie za to się teraz zabierzemy.
Ej, może schowamy mój motor w klasą?
<laughs>
No.
Nie, dobra, zostaw, właśnie to będzie taki hint,
Paweł, niech stoi, niech stoi, niech stoi. Właśnie
No to
taki
taki easter
jest
hint.
egg, easter egg.
ironia, ironia losu.
To będzie taki hint, taki
Tak,
Tak, no.
hint.
nie wiadomo, czyj to motor tak naprawdę.
Nie, nie. What?
Tak się składa, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest sklep Dobre Sklepy Motocyklowe, ponieważ chcieli zadbać o bezpieczeństwo moich uczniów i dlatego wysłali mi po prostu kilka gadżetów dla was, żebyście bezpiecznie uczyli się jeździć na kole.
Fajnie.
Doceniacie dobre sklepy motocyklowe za ten gest?
To są dobre sklepy motocyklowe.
Za, jeszcze, nie, jeszcze nie dostałem.
A, no właśnie, poczekajmy na wręczenie, zobaczymy, bo jak
I ma, stary.
O.
wlepy dostaniesz, to wiesz.
Za, za darmo, za darmo to ocet słodki.
E, proszę, tak, proszę.
A serio, dostałem kask? Nie, nie gadaj.
No
No,
Serio?
pytała mnie o rozmiar.
czy, proszę.
Co ty gadasz?
<laughs> No.
Ja pierdzielę, ale faza.
Dzięki.
Ale musicie ubrać się w to wszystko.
Ej, dzięki.
I łachy normalnie, tak dostałem?
Ej, dzięki w kij.
E, M jesteś ty.
Ale sztos.
On powiedział, że ty jesteś M.
No jestem. Znaczy M L, no ale M będzie okej.
Ale ty jesteś bardziej L.
Słuchaj, za darmo, kurde, za darmo to i bym się...
Dzięki. Za, może być za małe nawet.
Za darmo to bym się w eskę wcisnął. Dobra, dawaj.
<laughs>
Macie też rękawiczki.
I
Yo.
I proszę.
dzięki. Ale sztos.
I kaski.
Ale koza.
Tak o, normalnie, ajrocha daje.
Proszę bardzo.
Za darmo, tak o, masz.
E, ty masz M z tego, co słyszałam, a ty masz S.
No mam.
Co ty gadasz?
J.
Ona coś będzie chciała ode mnie później za to.
Nie, nic za to nie chcę.
Powie, że nie wiem, pokój mi posprząta czy coś.
<laughs>
Nie, jak ja do ciebie przyjechałam, to powiedziałeś, że mam posprzątać garaż, dom, e, piwnicę.
To teraz już nie musisz. Żartowałem tylko. Żartowałem tylko. Bo jakby, o, właśnie tu trzeba powiedzieć, Bożena, że to jest podlaska gościnność.
No. Tak.
Bo ona przyjechała i hotelu nie musi załatwiać, bo już mieszka u nas. Normalnie, na dziupli.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Nawet adres jej wysłałem wcześniej.
No i co teraz, chłopaki?
Śpi, śpi, śpi na pace busa. Ona jest drobna dziewczyna. Akurat się, akurat się tam zmieszka.
Ona, ona w kabinie się śpi. W kabinie śpi, jak trasę ładuje do Hiszpanii.
Ale nie w tym!
Okej.
<laughs> Nie w tym!
<laughs> Ej, bez kitu, zmienić, bo...
Tylko, tylko w którym?
W
Ej!
W tym?
bokserze, w, w Peugeocie.
Ej!
<laughs> To b To wyny.
To w psy. Nie w busie, tylko bysy. To nie bus, tylko bysy.
O, Y, O,
Ty już się zgubiłaś chyba.
Tak.
Y, R.
Ej, dobra, chłopaki, no to teraz musicie się jeszcze w to wszystko ubrać.
Niech będzie.
Dobra.
Łachy kłaść.
A to?
Żebyście byli bezpieczni podczas tej jazdy, tak?
Ale fajnie. To fajnie, wiesz, jak Foxa wypadł. Na łachy.
To dla was coś niesamowitego jeżdżenie w takich ochraniaczach.
Dla mnie coś niesamowitego jest współpraca z sklepem motocyklowym.
Nie, jakie...
Dzięki dobry sklep motocyklowy. Jo, ale fajny mam buzer, kurde.
Chciałam was zaprosić do odwiedzenia sieciów partnerskich dobrych sklepów motocyklowych i wyszukiwarkę tych sklepów możecie znaleźć w linku pod spodem tego filmu. Teraz na ekranie możecie zobaczyć Instagram i Facebook dobrych sklepów motocyklowych. Zachęcam do wrzucenia lajka na ich socjale.
Make that pop. Pull up, hop out, then I swerve. Make that pop.
Jak widzicie, chłopaki już są przebrani w stroje, więc są w miarę bezpieczni, tak? Zaraz założą sobie też kaski, ale w międzyczasie pokażę im, jak podnosi się Hondę na koło, ponieważ zaczniemy od takiego prostszego motorka, żeby po prostu było im łatwiej się nauczyć, prawda?
Mhm.
Jebany!
Fajna generalnie.
Fajne.
Widziałem, że wcześniej miałaś połamany błotnik, teraz już masz cały.
Tak, no.
No.
Kiedyś mi taki jeden youtuber połamał.
Okej. Okej. I, i, ale to odkupił ci, czy sama musiałaś?
I... Nie no, ja kupiłam, ja to biorę na klatę, na plecach biorę.
Okej, okej.
Nieładnie, że popsuł. Ja bym nie chciał nic popsuć, bo mi później głupio.
No, ja właśnie też nie za bardzo, ale dobra.
Ale wiesz, no ja to biorę, zapraszam was, no nie, biorę koszty na siebie, jak coś zepsujecie po prostu.
No dobra, dobra. Fajnie było się dzisiaj nauczyć czegoś.
Wy macie się, wiesz, czegoś czuć tutaj swobodnie. Możecie się czuć tak, że możecie wszystko zepsuć.
Dobra.
Fajna.
<laughs>
Fajna.
Dawaj piach.
Fajna taka Honda jest, generalnie podoba mi się.
Tak?
Spoko wygląda.
Tak?
No.
No on jest hondziarzem i każda Honda, jaką on widzi, to...
Tylko właśnie pokaż jak ten, jak to jeździ.
Jak to robić w ogóle, nie? No to...
Na czym się skupić, na czym tu, nie wiem,
Nie
Tak.
co robić.
przerywaj i daj jej powiedzieć.
No i przypominam, co ma powiedzieć ważnego dla widza, wiesz o co chodzi?
<laughs>
Żeby nie jechali, że pokazuje, gdzie jest kurna sprzęgło tylko.
Nie ucz, nie ucz ojca dzieci robić.
A bez kitu, ona, ona jakby ten, ona jakby to jest giga
No tutaj jest przycisk taki w Hondzie, mo- możecie nie wiedzieć tego i jest kluczyk, więc trzeba go przekręcić, żeby motorek działał, a jak już działa, no to z jedynki Próbujemy na koło, no nie? I ja próbuję z jedynki. I co? Włączam sobie motorek. I Honda jest taka fajna, jak to jest przyczepnie, że chyba nawet nie trzeba wciskać, żeby poszła na koło.
I my mamy tak zrobić.
Ta, już. Mhm. Na pewno.
Wow, o kurde, no dobra.
Może być to kawałek wyzwania.
Spró- spróbujemy, spróbujemy.
I żeby było bezpieczniej, to lepiej jakbyście trzymali nogę nad hamulcem, no nie, jedną chociaż. I ja sobie pomagam lewą nogą, no żeby po prostu poszła na koło, no nie?
Nieźle, że laska tak la lata na motocyklu, nie?
Nie? Faza na... Faza fest.
To dodajemy gaz i puszczamy sprzęgło.
<laughs>
Okej.
Tak.
Próbujecie.
No.
A co jak, nie wiem, jak będzie mnie bujać na boki albo co?
To odpuszczasz gaz.
Dobra. Mhm.
Odpuszczasz gaz i jakby poszła za bardzo do góry, co raczej się nie stanie, no bo pierwszy raz będziecie podnosić na koło, no to raczej aż tak wysoko nie podniesiecie. No to po prostu hamulec, gdyby jednak było za wysoko, no nie?
Dobra.
Okej.
Okej?
Dobra.
Okej.
No to który pierwszy?
On. On jest kotem lepszy w motorki chyba.
Tak?
No, on ma więcej motocykli.
Ale no kask na pewno musisz założyć.
Z kaskiem.
No.
A ty jeździłaś bez kasku.
A co, a co jest bezpieczniejsze? A co jest bezpieczniejsze?
A ty jeździłaś...
Patrz.
No bo <laughs> ja e, akurat na Hondzie czasami się przyjadę bez kasku, dlatego że po prostu umiem tym hamulcem tutaj, nie? I nic mi się nie stanie, taka malutka jest.
To dlatego jeździsz bez kasku.
Słucham?
To dlatego jeździsz bez kasku. Jak mamy się nauczyć jeździć, jak ona cały czas odbiera telefony?
Wysyłam.
No, telefon do busa.
Ale...
Już, już.
Widzowie, Bożena tak, zbiera telefony, jeździ bez kasku. Pokażesz mi, jak się jeździ?
No, chciałam, tylko pożyczysz mi kask?
No to masz. No pożyczę, proszę bardzo.
Dzięki.
Dobre sklepy motocyklowe! Wbijajcie! Taki kask, tylko dobre sklepy motocyklowe!
Największa sieć sklepów z akcesoriami.
Największa sieć sklepów w Polsce! Dobre sklepy motocyklowe!
Tak.
Bożena, skąd masz
Ej, masz coś do powiedzenia?
Tak, to są najlepsze sklepy motocyklowe, bo to dobre sklepy motocyklowe, stary.
dobre sklepy motocyklowe?
No to, to o nich świadczy, tak? Nazwa sama o nich świadczy, stary. Sklep motocyklowy, to nie wiesz jaki jest, a jak jest dobre sklepy motocyklowe, to znaczy są dobre po prostu. Kumasz? Dobrze, dobra spina, co poszła? A ja widziałem, że...
Możesz sobie tak delikatnie popróbować.
Dobrze. A ja widziałem, że ludzie najpierw próbowali tak z nogami z tyłu, żeby było im prościej.
No niby tak, ale to jest trochę niebezpieczne, no bo nie masz tej nogi na hamulcu.
Ale mam ochraniacze, to nic mi się nie stanie przecież. Trochę się stresuję ogólnie.
No. No.
Serio, trochę się stresuję, bo nie chcę popsuć motoru. Jak do tyłu za mocno, to hamulec.
Tak, tak.
Trochę źle. Nie, to nie tak.
Nie musisz, wiesz jak, wiesz jak robią nowicjusze? Nowicjusze robią tak. Tak, nie, nie, tak dodaj gazu, tak powoli bardzo. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Nie, patrz, musisz tak, musisz tak.
Teraz tak dwa.
Ej, kurwa. Tak to nie.
Tak, no.
Ja boję się tego, kurna.
Tak, ale po, powoli, powoli, wiesz.
Nie, ja wolę z nogami z tyłu chyba.
Tak?
Chyba chcę spróbować z nogami z tyłu.
Ale uważaj, powoli.
A mo może będzie łatwiej, jak będę jechał.
No może, no. Ale uważaj.
No uważam.
To jest.
Ej, kurwa.
Musisz uważać bardziej.
Staram się.
Może lepiej z tą nogą na hamulcu.
No dobra.
Lepiej z nogą na hamulcu.
A siedzieć bardziej tu, czy tak bardziej tu?
No, może usiąść troszeczkę tu bardziej. O, już dobrze, już lepiej, no. Już lepiej. O, no. To jest chyba talent ukryty, chyba jest ukryty talent.
Ja, ja jeździłem ro na rowerze na jednym kole.
Tak?
Tak, no i może dlatego, nie?
To pewnie dlatego, no.
Jak mi idzie?
Hej.
O kurde, no to jest naprawdę dobrze.
Ale no.
Ej, teraz było długo.
O, mam skurcz. Ej, ała, serio, dostałem... O, o, patrz, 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 skurcz, skurcz. Ej, co jest?
Spiderman.
Co?
Spiderman.
Patrz jaki. Oj, mam skurcz, serio. No i serio, patrzcie.
Ja też, ja też złapałem skurcz, też złapałem skurcz.
Ale serio, mam skurcz. Może to przez ochraniacze.
Ja też złapałem, o czekaj, ale skurcz, ale skurcz! O, zostawcie łapkę w górę! <laughs>
Te, ale serio, dostałem skurcz. Weź spróbuj, ja muszę chwilę ten, bo to pompuje ręce strasznie.
Dobra. Tylko nie mamy tu kasku na ciebie.
Muszę założyć kask.
No, mordeczki, przyszła pora na płotka. Motokota jeden, hashtag jeden, hashtag.
Możesz mówić żuko.
Okej, żółka. Twojego przyjaciela serdecznego, jak go uczyłam, to nie wiem, czy zwracałeś uwagę, czy nie?
Spróbuję. Że...
Czy...
No, nie wiem, zaraz czekaj, założę kask i mi wytłumaczysz jeszcze.
No. Okej, okej, dobra.
Ale dobrze wyglądasz, ty. Jak niezły kocur, jak niezły kocur.
Serio? Dobrze wygląda?
W końcu jesteś duży.
To co? E, przycisk, przycisk musisz.
Tym się odpala?
Tak, ale musisz przycisk kliknąć.
No i nie ten.
I jak jest na jedynce, to musisz mieć sprzęgło. Klik, sprzęgło wciśnięte.
O który to z tego.
To sprzęgło, to wiem. To.
Szybko zaczyna. Co? Co?
Tak, no, bardzo szybko. O Jezu, o Jezu!
Ej, gaś go, gaś go! Gaś go!
O Boże!
Do rowu wpadł on.
O Jezu, o Jezu, o Jezu! Przepraszam, Bożena, że się wywaliłem.
Ej, klamkę połamałeś, a jedna tylko jest.
O!
O kurde, bez kitu się złamała klamka. Ej, czemu masz taką klamkę?
Mamy jeszcze jedną, mamy jeszcze jedną.
Jesteś już przygotowana na klamki łamane?
Nie, jest jeszcze jedna. Kurde, powiem wam, że ostatnio zmieniłam klamkę, była oryginalna, a teraz jest nieoryginalna i okazuje się, że ta nieoryginalna jest na raz. Dosłownie na jeden wypadek, a ta poprzednia, oryginalna, była cały czas. W sensie jakby tyle osób, ile się uczyło na Hondzie jeździć. <laughs> Dasz radę?
Wyjedziesz tamto?
E, tyle osób, ile się uczyło na Hondzie jeździć i ogólnie każdy nasz crash, wcześniejsza klamka przeżyła, teraz ta jest na raz dosłownie, więc chyba bardziej opłaca się kupować klamkę za sto pięćdziesiąt złotych niż za dwadzieścia pięć, bo tak kosztowała dwadzieścia pięć złotych.
Dupa.
Musimy wymienić klamkę.
No i klapa.
Kurde, przepraszam, nie chciałem się tak wywalić.
Nie, spoko. Ej, nie, serio, ej, ta klamka.
To może zmie... Może... Może zmieńmy motocykl po prostu.
No mam jeszcze jedną.
Ale ogólnie.
Tak, no wcześniej mu...
Jakąś krótszą, niełamliwą.
Nie łamkę, nie łamkę.
Nie, ale ogólnie ja miałam wcześniej taką długą klamkę i ona serio dziewięćdziesiąt motogodzin przeżyła, a teraz zmieniłam na taką za dwadzieścia pięć złotych, jak już tamta się w końcu złamała i teraz łamie się od razu. Ale za każdym razem w tym samym miejscu, ja nie wiem, czy to nie jest...
Kurde.
Druga klamka dzisiaj.
No.
Przepraszam, kurde. To druga dzisiaj?
Mhm.
No.
A kto to mam jeszcze?
Ona.
W busie się złamała. <laughs> Cześć?
Ej, kurde, przepraszam.
Nic się nie stało.
Może zmieńmy motocykl po prostu.
Nie, chcia... nie chciałem się wywalić.
Nie, nic się nie stało.
To jest naturalna droga.
Dobrze, że nic ci się nie stało, to najważniejsze.
Bo miał ochraniacze.
Tak.
Tak, miałem ochraniacze z dobrych sklepów motocyklowych, widzowie, pamiętajcie. Bożena jeździ bez kasku, ja na szczęście założyłem i nic mi się nie stało.
No, ja na przykład gdybym teraz się tak wywaliła, no to dużo by mi się stało, gdybym nie miała kasku.
Pamiętajcie, dobry sklep motocyklowy, wiecie o co chodzi.
Bordzie.
Chcę jeszcze spróbować tym.
No to zmieńmy klamkę.
Ale to ma za mało mocy.
No dobra, ja mogę nawet wymienić, nie?
Ale... Tak? Dasz radę?
No ja wymienię.
Okej.
Wezmę się za to, serio, jakby... No bo ja popsułem, to ja naprawię.
Okay. Git.
<laughs> Ale pięknie poszedłeś tam w rów.
Trochę fejkowo wyszło, trochę fejur poleciał.
No, po, pobiegłeś i tak się wróciłeś.
I co?
Tak to zrobiłeś, rzuciłeś motor i...
Wiem właśnie, widzowie, kurna, cringe jak kij, nie? Słuchajcie, sorry, ale muszę iść za ciosem. Powiedziałem A, to wiecie, to muszę mówić B.
To zmieniaj klamkę.
<laughs> Dawaj, zmienię klamkę.
Proszę.
No. No i co, mam palcami to odkręcić?
<laughs>
Dał mi klamkę i mówi proszę, ty. To, że nie jeździłem nigdy motocyklem, to nie znaczy, że nie wiem jak klamkę zmienić, no bez przesady.
Jak jedna śruba jest, nie? Ale motocykliści jacyś jadą, też bym chciał tak umieć.
Tylko wiesz, teraz troszkę bardziej ostrożnie musisz.
Jedynka do dołu.
Co ty robisz, ziomek?
Panie.
Nie ci głupio?
Jak? Dobrze? Wszystko jest dobrze?
No dobrze, tak.
Dobrze, no.
Patrz, jak dobrze. Mniej gazu.
Wam słowa odjęło.
No, po prostu tak.
No, trochę tak, bo pasek dał robi. Boję się o niego, bo to Ej, bo, bo tamci się wyśmiali.
Co?
Tamci się wyśmiali. Ej, nie we mnie, ła! Dobrze miał kaski ochraniacze od dobrych sklepów motocyklowych.
Ale weź nie wywal!
Jeszcze teraz, teraz. Ała!
Mocniej, mocniej, chodź, jeszcze raz.
Ała! Chłopie, wiesz, się zadzwoniło we mnie?
Dawaj jeszcze raz.
Nie, ała! Pożycz mi jersey!
Przepraszam.
Frajerze!
Przepraszam. Przepraszam. Przepraszam.
Eee! Co robi?
Nie wywalaj mnie, mam bark rozwalony. Oła, oła.
Przepraszam.
Ale masz buzer.
Od dobrych sklepów motocyklowych.
Oła! O kurwa!
Co ty myślisz?
Się pośliznąłem i tym szyją w to zajebałem. Oła!
<laughs> Dobrze, że masz.
O kurwa! Dobrze, że żyję, ja pierdolę. Ej, bez kitu, no kurde, to było niezamierzone, ja pierdzielę, widzowie.
Co za idiot?
Ej, nie, bo...
Co za idiot?
Ej, a to są tytanowe podnóżki?
Tak.
Serio?
No.
To się iskrzą, nie wiesz? Mogę sprawdzić.
Co ty robisz? Nie może motor...
Ja myślę, że to przez te opony.
Tak?
Motor nie może leżeć na asfalcie i pracować, wiesz o co chodzi, mordzia?
Ja myślę, że to przez te opony generalnie, bo one strasznie mało przyczepności mają. Przód mi teraz wyjechał.
No, jest taka opcja, może po prostu spróbuj tak mniej gazu dodawać.
Nie, ja bym spróbował na tym, na tym twoim większym.
Tak? <laughs>
No. Myślę, że, myślę,
Pokazywałeś ludziom, że on łatwiej wstaje na koło.
Tak?
myślę, że lepiej bym się czuł na nim.
Tak?
Mogę?
No to dobra, tylko to ja sobie pojeżdżę teraz.
No dobra, chcesz, chcesz się przejechać?
A po, a po, tak, no puścisz mi kask na chwilę?
To masz, no pożyczę, masz, załóż, żeby bezpiecznie było.
No.
Ej. Naucz mnie tak!
Tak, nauczę.
Wow, widzowie! Też bym chciał tak.
Chciałbyś tak kapucha?
Tak, mam nadzieję, że dzisiaj się tego nauczę. Serio mam taką nadzieję. Daj mi teraz spróbować.
Nasz cel, to jest, to jest nasz cel na dzisiaj, okej?
Ty masz na co dzień, daj mi spróbować. Tak, takie cyrkle.
Tak.
Dobra, daj spróbować.
Ma.
Ale skąd ty wiesz, jak się to nazywa? Taki slang poznałeś już?
Jeździłem rowerem na jednym kole, ziomek, mówiłem ci.
A, no tak, tak.
I też mam takie coś teraz, że wiem, że działa tylny hamulec, nie boję się tak mocno odchylić, wiesz o co chodzi? A poza tym mam ochraniacze.
No.
Dobry sklepów motocyklowych.
Ej, ale tu jest niebezpiecznie, jedź może bardziej w tamtą stronę.
Na asfalcie? Ja myślę, że jest bezpieczniej na trawie niż na asfalcie.
No. Ale to wiesz, nie będzie wygodnie.
No ale tu masz opony terenowe i w terenie opony terenowe lepiej trzymają chyba, nie?
No to dobra, to spróbujmy.
No nie wiem, stary. Ała! Ała!
Ja pierdolę, mówiłem mu nie. Co jest?
Tam jest skill, wydaje mi się, że to jest talent, widzowie, to jest talent.
Ale to jest kurna szybkie.
Rakieta.
Rakieta fest. Ja tak prosto to jeszcze sobie radzę, ale jeszcze muszę popróbować na tym jednym kole. Chcę się nauczyć dzisiaj cyklu.
Chcesz tak jak Bożena dzisiaj?
Tak, no. No to ty, tak, dobrze, cykle mówię, tak?
Tak, tak. Jeździłeś na rowerze przecież.
Wow. O kurde, ale on ogarnia.
Tak? Prawie.
Co robi?
Ogarnia, ogarnia, dobrze idzie mu, patrz. Tylko powiedz mi, do czego jest ta klamka generalnie?
No.
Bo tutaj to jest sprzęgło, jak w tamtym.
Tak.
A ta?
Ta to jest yy, habek, czyli hamulec tylni tylko w ręce.
Też bym chciał pojeździć dużym motorem, bo ten jest za wolny. Nie podoba mi się, jest wolny. Dziwnie się jeździ o tym jednym kole. Jakieś... Mam za długie nogi na niego.
Tak?
No.
No to zaraz dostaniesz, chyba że już chcesz drugi.
Już to drugi, teraz chcę. Czemu mam czekać? A on może wcześniej. On dłużej jeździł tym i jeszcze teraz jada sobie na większy. Ja też chcę od razu większy. Czemu tak jest? Hmm. Żal kropka p l.
Żal P L. Kurwa, tego to ja nie słyszałem, kurwa, milion lat.
<laughs> Czemu tamten tak dziwnie pierdzi? A ten nie.
Bo tamten ma inny silnik.
Inny to jaki?
Ej!
Dwusuw, wiesz?
Czyli?
A czemu ten, czemu ten motocykl ma napisane tutaj tył ognie, ognisty?
Po lewej to co ma napisane tu?
Ogień, ogień z dupy design, tak?
Tak, no.
Ogień z dupy projektowanie.
Dokładnie.
Yy, projektowanie, twoje jeżdżenie.
Projektowanie your right, swojej jazdy, no faktycznie.
Tak.
O, uczulenie na pierdolenie.
Ten.
To ja powinnam kichać. To ja powinnam kichać, no.
Dobra, czekaj, ja... Czekaj, dobra, wsiądę. Jak to się odpala?
A to co za ogórek? A to? A to?
Ole, on jest twardy bardzo. On nie jest taki miękki jak tamten.
No nie.
Ty nie sięgasz nogami prawie.
Okej. Niewygodny, niewygodny. Dobra, jak to się odpala i jak się jeździ? Tu nie ma stacyjki.
No jeździ się...
Tam mówiłaś, że jest stacyjka, tutaj nie ma.
Tak, tu nie ma. No to tutaj jest rozrusznik, klikasz go jak jest na luzie, po prostu i odpala. No.
I się jedzie.
Tak.
Okej.
Sprzęgło w dół.
Czemu on tak umie? Czemu on tak umie?
Okay. Sorry! A to trzeba rozgrzać jeszcze, tak?
Tak. Dobra, już, czekaj, pójdę, pójdę ci po setę.
Czemu on tak dziwnie jeździ?
No nauczył się, szybko się nauczył, co?
Dziwny jakiś ten gość.
Szybko się nauczył, nie wiem, może ty teraz spróbujesz, może na tych dużych motorach po prostu jakoś magicznie, wiesz, skill sam wchodzi.
Lepiej dziwne, no. A tu się klika, odpala.
No.
Ej, ale czemu tak szybko?
Ej, zadziała się magia, widzowie. Zadziała się magia. Wydaje mi się, że duże motorki po prostu przenoszą skilla na chłopaków. Przeniosły skilla i patrzcie tutaj.
Ten fajniejszy.
Skill na ciebie przeszedł, jak wsiadłeś na ten motocykl.
No ale to chyba zjeźdźca po prostu.
No.
Ej, to się wylewa, ej!
O nie.
Tym w ogóle fajnie się jeździ, bo on jakby więcej przyczepności ma, wiesz? I łatwiej, w ogóle łatwiej się podnosi na jedno koło.
Tak, no. Tak wygląda na to. Coś było po prostu z tamtym nie tak.
No, no. Nie wiem. Coś jakby... Ja myślę, że tam to wina tej klamki, bo tutaj są dwie, to łatwiej tym operować trochę.
No. Tak.
Co nie?
Daję to.
A jak tak każdy po jednym dniu jeździ u ciebie, to ja nie wiem, o co tu chodzi.
No, ja też nie wiem, powiem wam szczerze.
Ten fajny.
I co, zrobiliśmy przyspieszoną naukę jazdy. Na jednym kole.
Tryb ekspresowy tak zwany.
No, tryb ekspresowy ogarnęliście.
<laughs> Tak to jest, widzowie.
Serio, jestem z was dumna.
Niektórzy mają po prostu do tego talent.
Tak.
I nie trenowali tego przez kilkanaście ostatnich lat. On oszukuje, bo on na każdym motocyklu tak umie robić, nawet nie swoim, widzisz? To jest inny typ człowieka, wiecie, o co chodzi?
Dobre sklepy motocyklowe to największa sieć sklepów z akcesoriami motocyklowymi w Polsce.
Bolą od tego ręce, nie wiem, po co to robić.
Ale duży i tak fajny, nie?
Duży fajniejszy, no, dużo lepiej się jeździ na dużym.
O, nie z tej strony. <laughs> Ej, fajne, fajne motory, nie?
<laughs> Chciał się popisać, <laughs> nie myślę. Ten fajny.
Fajnie. Bożena, git jesteś nauczycielka, dzięki.
Dzięki wielkie, Bożenka, że nas nauczyłaś jeździć.
No i pamiętajcie, dobre sklepy motocyklowe.
Kaski, zbroje, rękawiczki, jersey.
Ej, ale tak już teraz na serio, no nie? Tego dobrze mnie nauczyłaś jeździć na motorze. Całe szczęście wcześniej nie umiałem, teraz już umiem. <laughs>
Nauczyłem go driftów, handbrake'a. <laughs> Wszystkiego.
No, fajnie, fajnie. Nie, ale ten, fajny motocykl, taki sztywniejszy niż mój. Który u ciebie rok jest?
dwa tysiące dwudziesty drugi.
Możemy się dogadać, kilka rzeczy mogę od ciebie odkupić.
A się nie sprzedaję. <laughs>
A czemu koledze żałujesz?
Nie, nie żałuję, po prostu wszystko lubię, co tu mam. Mogę ci o to sprzedać.
A on też polubił.
Widzowie, jak mogliście zobaczyć, to był prank.
Bożena, nie stresuj się. Nie stresuj się.
Nie stresuję się, w ogóle się nie stresuję. I to był prank.
Bożena, nie stresuj się.
Chłopaki umieją dobrze <laughs> jeździć i ci, którzy e, oglądają, ci z was, którzy ich oglądają na co dzień, dobrze o tym wiedzą. A teraz będziemy mogli sobie zrobić skill checka motokota.
I zobaczymy, do czego jest zdolny i co potrafi. Zgadzasz się na to?
To, no dobra, no. Mogę zrobić kilka sztuczek, no. Co prawda jeszcze ten bark niewyleczony, to tak wiesz, trochę słabo z formą, ale zaraz się rozjeździmy. No, wolą, wolą...
A możemy, możemy powrzucić, yy, jak ten bark się ten?
No, możesz rzucić tą glebę.
Okej.
No, nie, no generalnie powiem ci, że już i tak jest lepiej, już mogę ruszać tą ręką, ale troszkę czuję dyskomfort. No ale zobaczymy, no fajnie się jeździ twoim motorkiem, także myślę, że y, powinno coś z tego być, nie?
Pokaż, na co cię stać teraz.
Ale nie jeden raz.
Nie jeden raz.
Ej, bo, pokaż, co potrafisz.
Mordeczki, dotarliśmy do końca tego odcinka i dajcie znać w komentarzach, jak chłopaki sobie poradzili. Co myślicie o, o dzisiejszej nauce
Dawaj kuraka.
O Jezu, jaki mały piesek!
jazdy?
Dawaj kuraka.
Na kole?
Kurak.
Jak wam się podobało na moich motorkach?
Super fajnie.
Yy, fajny.
Tak?
Najbardziej podobała mi się C R F-a.
Tak jednak?
<laughs> C R F-a najfajniejsza.
Bo wcześniej mówiłeś coś innego.
<laughs> Nie, C R F-a fajna.
Daj pieska.
K T M-a to ja mam swojego do jeżdżenia, a C R F-a fajna.
C R F jest najlepszy, the besta, the besta ogółem.
Yy, no. Dzięki widzowie, że oglądaliście nasze kaleczenie się yy, śmieszne. Na co dzień tak nie jeździmy, ale chcieliśmy przykontencić yy, u Bożeny, także zostawcie łapkę w górę dla Bożeny, żeby, żeby, nie było, żeby nie było jej smutno.
Dokładnie.
I napiszcie też ładny komentarz, że Bożena też fajnie jeździła na przykład na motorze czy coś.
No i co?
Chociaż nie jeździłam chyba w tym odcinku.
Albo że fajny piesek, albo że fajne motorki.
A może coś pojeździłam? Może by się coś tam nagrać?
O, ale tam drze.
Pojeździ.
Dobra, kurde, kurak, nie dam rady cię trzymać.
No, coś tam. Dobra.
Widzowie, trzymajcie się.
Tak, my się już z wami żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!